Siemanko, z tej strony CryptoSaga City, ja was witam na CSGO 500, wpisujemy 500.casino, bo inaczej nie wejdziecie na stronę, kod SZOSA na darmowe dolarki. No i co, zaczynamy kręcić, ogólnie <laughs> dawno, dawno mnie nie było na tym kanale, ale wracamy, rozdamy wam coś na wstępie na pewno. Także tak. Dual berety dla was będą albo 1000 coinsów, przypuśćmy, dla pierwszych trzech osób. Powiedzmy, przy następnym odcinku to rozdam. Muszę się skupić teraz i zacząć grać. No i dobra, i tak by to było, no. Kod SZOSA praktycznie wszędzie, na Poligonie wpiszcie sobie kod SZOSA, od razu dostaniecie dolarka. No i co, i PogChamp, nie? Pewnie będzie remis.
Wypa. Tył, ekipa to i siła, kiedyś bieda była. Teraz nie ma, że lipa, nie ma, że stypa, nie ma, że bida. Tył, ekipa to jest
No, 2.25 mamy, robię ten odcineczek spontaniczny, no bo dostałem coinsy za darmo ze strony z giveaway, nie będę mówić jaka strona, bo mi nie zapłacili, ale są fajne stronki z coinsami, że tak powiem, jakbyście chcieli, to wam dam znać jaka to. A my sobie chyba wjedziemy tutaj jedynkę na czarne, bo kurwa wygrywamy albo nie. Dobra, i wam wypłacę od razu dual beretki takie dla pierwszej osoby będą dual berety w tym odcinku. Siądzie, siądzie. Dual beretki będą, patrzcie, chłop wyciągnął kurwa 240 dolarów przed chwilą. Ja pierdolę. Kod SZOSA, pamiętajcie. Dobra, 0,25 na czarne. O, tak oddamy. Dobra, ja wam pokażę, co wam wypłacę za ten czas już. Żeby nie było, że dla was nic nie ma, także piszcie komentarz. Bo po komentarzu będę losować. I trading w opisie, najlepiej żebyście mieli kanału. Coś lepszego dla was, co? O tak o. Dobra, co wam wypłacimy, kurwa? Uspa takiego? Nie, no bez przesady. <laughs> Siedzi. <laughs> O, takie coś. Request skins. Dual beret, one bardzo ładne są. Field tested. 02 Wear. Chyba Stat Tracku nawet. Okej.
Nice. Także tak, wypłacę wam to, to będzie dla was, piszcie komentarz, zostawcie lajka, korzystajcie z tych kodów, no bo czego sobie macie nie pograć za darmo, zawsze możecie zrobić z tych małych dolarów. Ja wielokrotnie zrobiłem z małych dolarów wiele. Także <coughs> tak. Także napierdalajcie, kurwa, kasę, a nie siedzicie na piździe, tak? No. Skromny bet, przeczekamy go. Tutaj co się dzieje, 4 minuty do wypłaty. Takie bereciki dla was, kurwa. Niedługo wrócimy z live'ami. Porozdajemy, mam nadzieję, że jakąś kolaborację zrobimy z innymi uczestnikami tejże platformy. Dobra, ominęliśmy ten bet. Dla was takie będą Dual Berety, Flower Kalinowa, Fight Tested. Mam takiego skina też, korzystam z nich, także fajne są. Napierdalają dinozaurami, <laughs> jak jaca praca, kurwa, z gochą na plecach. Zamknij pizdę, co ty to oglądasz. No i tak by to było. Jebać łachudry. No i zaraz sobie przeczekamy tego beta, wypłacimy. Kod szosa. Pamiętajcie, kurwa. Dobra, nie ma rainbow, więc nie przeczekamy. Taktyczne 30 i będzie zielone, kurwa, teraz ja to czuję. A trochę za grubo chyba wleciałem na to zielone, co? <laughs> Nie no, świruję. 2 dolarki przyjmę chętnie. Crasha? To lećmy, kurwa, z tym crashem jeszcze w tle.
A będą twoi bandyci, nie żadne gibusy.
Ale szybko go wyjmę, bo pierdolnie, co?
Ze mną kurwa nie ma pita, stary. Biorę czerwone rari do klipu. Nikt w Polsce nie ma takiego dripu.
Dobra, uciekamy na tyle.
Wow. 3, 3.
Siadło, dobra, fajnie.
TUR ekipa to jest siła, lecimy z tym na sam szczyt, szczyt. Wiesz.
Na to czekamy, pay to pay, cały czas tutaj, że tak powiem, w grze jest. A my sobie obstawimy. O tak o. O tak o sobie obstawimy. Kurwa, psy szczekają. Koty, kurwa, bokiem chodzą. Co tu się dzieje, ludzie? Dobra, pierdolniemy ostatniego beta. Taki rainbow tu zapowiada, ale na czarne, jak nie siądzie, to kurwa Alin. A jak siądzie, to kończymy odcineczek i co? Tak jak mówię, dual bereciki dla was, komentujcie, kurwa, zostawcie tego lajka zajebanego. Chciałbym, że tak powiem, wrócić, tak. Pierdolę, czy będą jakieś deale, czy nie. To ma być, wiecie, kanał for fun. Dla was porozdajemy coś. Będzie, kurwa, fajnie. Dobra, siadło. Chcę, żeby to wypłacić, kurwa, jeszcze na tym odcineczku. Że tak powiem.
No i dobra. Jak siądzie, to kończymy. Przypominam kod SZOSA, jeżeli chcecie sobie za darmo pokręcić śmigłem. Także nie siedzi. A ja was żegnam. Dual bereciki dla was. Zostawcie lajka, niedługo kalibracja. Kurwa z Sentino, my jesteśmy tu, wy jesteście tu. Bang bang, siemano.